Szczęść Boże! W tym czwartym filmiku poświęconemu przygotowaniu do sakramentu małżeństwa opowiem o protokole przedślubnym, zapowiedziach i spotkaniu organizacyjnym tuż przed waszym ślubem. Po zgromadzeniu wszystkich dokumentów, o których możecie przeczytać na stronie Duszpasterstwa Rodzin, bądź, bądź zostaniecie pouczeni przez księdza, dokumenty waszego uczestnictwa w przygotowaniu, czyli poświadczenie uczestnictwa w spotkaniach dla narzeczonych, poradni rodzinnej. Do tego dochodzą jeszcze świadectwo chrztu i bierzmowania, świadectwo z ostatniej klasy szkoły średniej, z oceną z religii, świadectwo ukończenia kursu przedmałżeńskiego i dokumenty z Urzędu Stanu Cywilnego o tym, że jesteście stanu wolnego, bądź świadectwo waszego małżeństwa cywilnego. Wtedy to sakrament małżeństwa nie jest już konkordatowym ślubem, tylko samym sakramentem. Choć najczęściej jest to zarówno ślub cywilny, jak i kościelny. Wtedy ksiądz pełni podwójną rolę. Jak już zgromadzicie wszystkie dokumenty, jesteście po wszystkich spotkaniach, wtedy co najmniej miesiąc, a może nawet dwa przed ślubem umawiacie się na spisanie protokołu przedślubnego, czyli spisanie protokołu z rozmów kanonicznych, takiego badania, czy nie ma przeszkód do zawarcia związku małżeńskiego. Tu już na tym etapie musicie mieć wszystkie dokumenty. Zgłaszacie się, umawiacie z księdzem, bo to musi trochę potrwać. W kancelarii składacie najpierw przysięgę prawdomówności, rozmawiacie z księdzem, ksiądz pewne rzeczy notuje i po zakończeniu tych rozmów wystawia prośbę o wygłoszenie zapowiedzi. Najczęściej to wygląda w ten sposób, że jedna ze stron jest z tej parafii, w której będzie ślub, więc to jest wpisane, są, zapowiedzi są wpisane do księgi zapowiedzi, a druga ze stron otrzymuje prośbę o wygłoszenie zapowiedzi w swojej parafii rodzinnej. Wtedy tę prośbę należy dostarczyć do swojej kancelarii. Po odczytaniu dwóch zapowiedzi i odczekaniu chwili czasu na ewentualne zgłoszenia jakichś skarg, zażaleń i wniosków, należy tę kartkę, ten dokument z zapowiedziami odebrać i przewieźć z powrotem do parafii, gdzie będzie wasz ślub. Zwykle uprawnione są parafie nupturientów, czyli narzeczonych. Zwykle to są dwie, chociaż możecie być z jednej parafii, wtedy macie jedne zapowiedzi, jest łatwiej. Jeżeli jesteście z dwóch różnych parafii, jedna osoba jest z parafii, gdzie będzie ślub, to macie tylko jedną prośbę wystawioną. Natomiast jeżeli pojawia się trzecia parafia, prośba o zapowiedzi jest skierowana do dwóch różnych parafii, no to trzeba wziąć pod uwagę czas wygłoszenia, zawiezienia i odebrania tych dokumentów. Więc żeby, żeby z tym wszystkim się nie stresować i zdążyć na czas, no to warto trochę wcześniej ten protokół spisać. Jeżeli właśnie pojawia się trzecia parafia, w której bierzecie ślub, nie jest to parafia żadnej ze stron, to wtedy w jednej z parafii upoważnionych waszych należy pobrać, poprosić o pozwolenie na przygotowanie, przeprowadzenie badania, spisanie protokołu i pobłogosławienie związku małżeńskiego. Księża wiedzą, o co chodzi z takim pozwoleniem na ślub poza parafią uprawnioną i raczej nie robią z tym problemu. Jednak żeby ta trzecia parafia nabrała uprawnień, trzeba o to poprosić. To tyle, jeżeli chodzi o protokół przedślubny. Natomiast po tym są zapowiedzi. Zapowiedzi są dwie. W naszej parafii przed mszą o godzinie jedenastej możecie usłyszeć, jak są odczytywane, i po wygłoszeniu zapowiedzi jesteście już niemalże gotowi do ślubu. Tu się kończą procedury, zostaje Wam spowiedź przedślubna, ta druga, i rozmowa, spotkanie organizacyjne z duszpasterzem w kancelarii parafialnej. Dzień bądź dwa dni przed Waszym ślubem należy spotkać się z duszpasterzem, z Waszym księdzem w kancelarii, podać mu dane świadków, omówić liturgię, przebieg liturgii, czy to jeżeli chodzi o to, gdzie będziecie siedzieć, jak będziecie wchodzić, czy będziecie wprowadzenie pary młodej takie tradycyjne, czy jak to czasami żartuję, po amerykańsku, kiedy to tata wprowadza pannę młodą, to te szczegóły trzeba roz-, wyjaśnić, zgłosić różne takie wasze pomysły księdzu proboszczowi, czy też księdzu, który będzie błogosławił wasz związek. Można wybrać czytanie, które będzie czytane podczas liturgii, czy Ewangelię, którą byście chcieli, aby została wam odczytana. Łatwo możecie znaleźć, czy zapytać księdza, jaki, jakie są, jest to zestaw takich pytań z obrzędu, czytań z obrzędu, więc zachęcam, aby się tym zainteresować, aby sobie czytania wybrać, aby o tym porozmawiać z księdzem. Jeśli chodzi o oprawę muzyczną, to znacznie wcześniej trzeba też porozmawiać z organistą. Jeżeli macie jakiś zespół czy czy jakiś duet jakichś instrumentalistów, wokalistów, którzy będą oprawę waszego ślubu prowadzić. To też trzeba uzgodnić, bo często są to osoby niewykwalifikowane, niekoniecznie mające wiedzę na temat przepisów liturgicznych, więc żeby była ta oprawa zgodna z przepisami liturgicznymi, śpiewy dobrane, muzyka i, i uzgodnione wszelkie kwestie związane z muzyką podczas ślubu, to trzeba też wcześniej dogadać się z księdzem, no i skontaktować z organistą. Do tego bardzo zachęcam. W ostatniej chwili, po ostatniej spowiedzi, zostawiacie księdzu dokumenty uczestnictwa z podpisem drugiej spowiedzi. Składacie ofiarę na funkcjonowanie parafii i przebieg liturgii i właściwie to na tym kończy się przygotowanie. To spotkanie organizacyjne jest okazją do tego, aby jeszcze swoje pytania, jakieś wątpliwości rozwiać, żeby z księdzem omówić waszą liturgię. Aby była jak najpiękniejsza, dobrze przygotowana, pięknie przeżyta, bez stresu, bez niepotrzebnych jakichś napięć i żebyście dobrze wspominali wasz ślub w kościele. Tego życzę, do tego zachęcam i polecam się, jeżeli są jakieś pytania.